Witamy Państwa serdecznie w Polskiej Grupie C N C. Zapraszamy na krótką wycieczkę po naszej firmie. Prześledzimy dziś proces produkcji urządzeń oferowanych przez Polską Grupę C N C. Z rodzinnego przedsiębiorstwa Polska Grupa C N C przekształciła się w firmę walczącą o dominację na polskim, jak i europejskim rynku maszyn sterowanych numerycznie. Dzięki przeniesieniu całego procesu w jedno miejsce jest ona w stanie zadbać o najwyższą jakość oferowanych produktów. Każdy etap produkcji jest dla nas bardzo ważny. Zaczynając od doboru odpowiednich materiałów i komponentów, poprzez procesy projektowania oraz konstruowania najlepszych rozwiązań, aż po wykonanie z dbałością o najmniejsze szczegóły. Zachęca to naszych klientów do długoletniej współpracy i wzbudza ich zaufanie. Zapraszamy do zapoznania się z naszą pełną ofertą urządzeń z serii A T C, Special oraz Auto na naszej stronie internetowej w w w kropka p g c n c kropka p l. Przez ostatnie lata nasze maszyny zdobyły uznanie klientów, którzy zajmują się obróbką takich materiałów jak drewno, drewnopodobne, metale miękkie, tworzywa sztuczne i wiele innych. Nasze frezarki i plotery można znaleźć w każdym zakątku kraju oraz w wielu firmach poza naszymi granicami. Potwierdzamy naszą jakość licznie zdobytymi nagrodami i wyróżnieniami na międzynarodowych imprezach targowych. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony w w w kropka p g c n c kropka p l lub osobistej wizyty w siedzibie naszej firmy.